Muszę przyznać, że ostatnio takie popołudnie kolędowe przeżywałem w Słupsku i to było 11 lat temu. Tam był zwyczaj taki, że co niedzielę, pierwsza niedziela po Bożym Narodzeniu, aż do niedzieli Chrztu Pańskiego o godzinie 15 każdy, kto przyszedł, mógł włączyć się właśnie w śpiew kolęd. Z tym, że pan organista wówczas inicjował z chóru i zebrani śpiewali kolędy i ten czas była zasada taka, że wybierano kolędy, które miały po 10 zwrotek i dopiero śpiewaliśmy od 5 do 10. I to było bardzo ciekawe doświadczenie. Chciałem podkreślić na samym początku, moi drodzy i drodzy goście, bo wśród nas są także goście z Kołobrzegu, więc można powiedzieć, że to już jest nie tylko parafialne wydarzenie, ale międzyparafialne. Co więcej, nawet między diecezją a zakonem Ojców Franciszkanów. To trzeba też podkreślić. O wszystkim za chwilę. Najpierw chciałem z tego miejsca podziękować Wam wszystkim, że tak postanowiliście sobie zaplanować ten dzień dzisiejszy, że tu jesteście. I za to bardzo serdecznie chcę już na samym wstępie podziękować. Po drugie, chcę podziękować za coś, co wypływa od wspólnoty parafialnej, od osób świeckich. To nie jest wymysł proboszcza. Bo niektórzy mówią, że proboszcz tylko pół godziny dziennie pracuje, później tylko kurom rzuci ziarnek do koryta i ma cały dzień już wolny. I dlatego też nie wymyśla żadnych zajęć. Nie, to są, moi drodzy, to jest pomysł, który wypłynął od was, świeckich. I chcę podkreślić, bo na pewno ta osoba chce być anonimowa, od ludzi młodych, podkreślam słowo ludzi młodych parafian, nie jednego, tylko od młodych. Druga rzecz, to jest Duch Święty, jego widoczny owoc. My przygotowujemy się do 65-lecia istnienia parafii. I chodziło też o to i chodzi nam o to, żeby nasza wspólnota poczuła to, że jest wspólnotą. Chociaż żyjemy w różnych miejscowościach jednej parafii, ale tworzymy wspólnotę. I dlatego też zebraliśmy się na wspólnym kolędowaniu rodzin i nie tylko rodzin, zespołów i również są obecni wśród nas obserwatorzy. Do nich się ja też zaliczam. Dlatego też wyjaśnię po kolei. Będziemy kolędować według pewnego porządku. I dlatego też to nie jest konkurs. To jest kolędowanie. Dlatego też jest też, widzę, zaprzyjaźniona rodzina z sąsiedniej parafii i też ową rodzinę tutaj wpisałem już na listę chętnych do kolędowania. Więc, drodzy moi, rozpoczynamy kolędowanie rodzinne i myślę, że ono będzie z roku na rok Rozsławiane i rozszerzało będzie swoją sławę. Dlatego dziękujemy mediom, że są wśród nas obecne, bo cóż teraz, no ja osobiście nie mam parcia na szkło, ale okazuje się, że bez tego parcia nie ma potem wyparcia. I dlatego też serdecznie wszystkich jeszcze raz witam. Na samym początku chcę też przedstawić tego, który będzie akompaniował. Podziwiam, bo nawet Andrzej Ria musi długo się przygotowywać i ma aż 8 pełnych tirów sprzętu, a tu pan Jan przyjechał w jednym bagażniku, przywiózł wszystko. Co to znaczy być zorganizowanym? Brawa dla naszego akompaniatora. Na pierwsze dwie kolędy usłyszymy w wykonaniu zespołu, który ma wspaniałą nazwę Słowiki i prosił, żeby nie mylić ze Słokami. Dlatego zapraszam zespół Słowiki, aby rozpoczęli oni jako pierwsi ten tegoroczny czas wspólnego kolędowania.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Idź na Pana, Syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko.
Kolejny zespół też nazywa się Rodziną Dygowianek, która ta rodzina już tworzy wspólnotę od przeszło 35 lat. Dlatego bardzo teraz serdecznie zapraszam. Jak wiem, przygotowali oni pastorałki, które zostaną wykonane, a akompaniować będzie pani profesor, pani Zofia Żołnierowicz.
Daj mówi Jezu Bartku swoje.
Już dziecię i do was wystroję, i smyczek, i smyczek.
Graj mówi Jezu Bartku swoje.
Już dziecię I nowa wystroję, i smyczek, i smyczek.
Bartosz sobą troska, żenichowi łaska na smyku, na smyku. A nie myśląc wiele, szast ogon kobyle do smyku, do smyku.
Jak zacznie swoje szałamaje,
aż Jezus paluszkami łaje, powoli, powoli. Graj, dudka, graj, graj Panu, graj. Graj, dudka, graj, graj Panu, graj. Zagram Panu w kozłowe dudeczki, dla Jezusa i dla Panieneczki. Graj, dudka, graj, graj Panu, graj. A mi pod oknami siadali sąsiedzi, rozprawiali i gadali o tej swojej biedzie. Sołtys Kacper, król Baltazar, Melchior i Nikodem częstowali Jezusica gruszkami i miodem.
Teraz widzę z własnym akompaniamentem poproszę rodzinę Wąsowskich. Nie dopytałem, czy będzie
Betlejemska, zaświeć na niebie mym. Tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win. Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi. Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców dni. Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń i rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, to w rączkach dzieci może Kryć się broń. Uciekali, uciekali, uciekali. Na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej. Ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali. Na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej. Ukryć dziecię bezcenny ich skarb.
Teraz najmłodsi poproszą swoich rodziców Mikołaj i Zuzia Politowscy wraz z rodzicami i babcią Jolantą chcą również podzielić się śpiewem, który na pewno wykonywali w czasie tych świąt, które przeżywaliśmy. Serdecznie zapraszamy.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Serdecznie proszę też mocną rodzinę zaprzyjaźnionego Kołobrzegu, Franciszkanów i Franciszkanki świeckich oraz rodzinę Kisiel, którzy teraz chcą z nami również tu podzielić się tym, w jaki sposób chcą Boga też wielbić i w jaki sposób kolędują w pięknym Kołobrzegu.
Na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba Nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask. Adeste fideles, leti triumphantes, venite, venite in Bethlehem. Natum videte regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum.
Teraz proszę połączone rodziny gości Roberta Jaruzela z małżonką i synami, Grzegorza Starczyka, naszego parafianina z rodziną i synem oraz ich gości. Mam nadzieję, że będą do Was przyjeżdżać po tym spotkaniu jeszcze, rodzinę Ładoś. Serdecznie.
Wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Jeżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali Swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Kolejną rodzinę z Dygowa, Ewę i Jana Wołodkowicz.
Naszych serc do wszystkich serc uśpionych. Dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś całe niebo i ziemia lśni od tej miłości maleńkiej. Dajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem chusteczki.
Rodzin z Dygowa, która chce z nami podzielić się entuzjazmem Bożego Narodzenia, to rodzina państwa Włodarczyk. Serdecznie zapraszam.
Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni, za anielskim głosem pieni. Gdzie się spełnił cud? Gdzie się spełnił cud?
Jedna rodzina, gdyby ktoś się teraz zdziwił, że taka rodzina jest, to jest rzeczywiście w Dygowie. Ja też do niej należę, to nie tylko rodzina parafialna, bo to wszyscy należymy, ale jest tutaj w świątyni rodzina obserwatorów, czyli wszystkich tych, którzy przyszli słuchać też kolęd. Dlatego też rzucam cały autorytet teraz na szalę tych wszystkich obserwatorów razem z sobą. Zapraszam tutaj przed stopień komunijny na
Jeżeli do Betlejem pasterze, grając właśnie dzieciąteczku na lirze, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Syna kołysała z wielkim weselem, tak jemu śpiewała. Li, li, laj, moje dzieciąteczko.
Tutaj w lipcu ubiegłego roku, kiedy śpiewały chóry polonijne, ci, którzy z nas byli, doświadczyli też nieraz aż drżenia może, kiedy te chóry tak pięknie śpiewały, ale gdyby one nas usłyszały, myślę, że podobne miałyby wrażenie, też by drżały z zazdrości. Dlatego teraz proszę wszystkich uczestników podejść tutaj do stopnia komunijnego i zaśpiewamy wspólnie kolędę Bóg się rodzi.